Bawimy, bawimy paluszkami, jak jeden nie może, to drugi mu pomoże. Siedzimy, bawimy, bawimy paluszkami, jak drugi nie może, to trzeci mu pomoże. Siedzimy, bawimy, bawimy paluszkami, jak trzeci nie może, to czwarty mu pomoże. Siedzimy, bawimy, bawimy paluszkami, jak czwarty nie może, to piąty mu pomoże. Siedzimy, bawimy, bawimy paluszkami, jak piąty nie może, to szósty mu pomoże. Siedzimy, bawimy, bawimy paluszkami, jak szósty nie może, to siódmy mu pomoże. Siedzimy, bawimy, jak siódmy nie może, to ósmy mu pomoże. Siedzimy, bawimy, bawimy paluszkami, jak ósmy nie może, dziewiąty mu pomoże. Siedzimy, bawimy, bawimy, dziewiąty nie może, dziesiąty mu pomoże. Siedzimy, bawimy, bawimy paluszkami, dziesiąty nie może, to piąstka mu pomoże. Siedzimy, bawimy, bawimy paluszkami, jak piąstka nie może, to druga jej pomoże. Siedzimy, bawimy, bawimy paluszkami, jak piąstka nie może, to łokieć jej pomoże. Siedzimy, bawimy, bawimy paluszkami, jak łokieć nie może, to drugi mu pomoże. Siedzimy, bawimy, bawimy paluszkami, jak łokieć nie może, to noga mu pomoże. Siedzimy, bawimy, bawimy paluszkami, jak noga nie może, to druga jej pomoże. Siedzimy, bawimy, bawimy paluszkami, jak druga nie może, to głowa jej pomoże. Siedzimy, bawimy, bawimy paluszkami, jak głowa nie może, to całe ciało pomoże. Siedzimy, bawimy, bawimy paluszkami, jak ciało nie może, to palec mu pomoże. Siedzimy i tak w nieskończoność. Brawo dla was.